Cześć, dzień dobry. Witajcie w nowym miesiącu, witajcie w nowym dniu. Zapraszamy Was na vlogmas i calutki grudzień. Z nami, jak widzicie, u nas pogoda iście vlogmasowa. Także rozsiądźcie się wygodnie, kubeczek, kaweczka, herbateczka i witam Was we Vlogmasie 2020.
Cześć, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie. Ja już, no tak trochę powiedzmy, że przygotowuję się do pracy i przeszukuję tutaj najróżniejsze pomysły, patenty i powiem Wam, że kilka fajnych znalazłam, nawet tak dla dzieci. Takie dość proste, czekajcie, gdzie to było? O, jak zrobić taką bombeczkę, domek. To w sumie wygląda tak o. Albo też przeglądałam, ja mam nadzieję, że Wy tu cokolwiek widzicie. Czekajcie. Nie tak. Hej, gdzie to było? Już mi skinęło? Ale to mam chyba w zdjęciach za to. Czekajcie. W zdjęciach, w zdjęciach, w zdjęciach. A nie, nie pobrałam sobie. To czyli mi zginęło, czyli muszę tego szukać dalej. Ale generalnie chodzi właśnie o taką bombeczkę. Składamy. Wyłączyłam sobie nagrywanie, ale gadam do Was namiętnie. Przejrzeliśmy już tyle tych stron. Oczywiście ja przejrzałam bez Was, no bo Was tu nie było. Ale powiem Wam, że dobra, już lecimy dalej. Znaczy lecimy, ja to wiecie co, jakaś latawica się normalnie zrobiłam. Kończę na razie tą przyjemność i muszę iść ogarnąć inne rzeczy. O, to też ładne. Tu jakiś ładny świecznik. O, proszę bardzo. Mówię, te robótki ręczne mają naprawdę swój urok. Są przepiękne. Dobra. Matusiu, albo tu, albo tu. No. Wiecie, jaka odwilż się zrobiła na dworze? Jest taka ciapa. Śnieg, co jeszcze nie zdążył spaść, to właśnie dzisiaj w nocy pospadał. Takiego huku narobił. Że Matko Bosko.
Muszę sobie opróżnić zmywarę, bo chcę wstawić sobie szyby z piekarnika do mycia, wiecie? Bo wczoraj włączyłam <clears throat> pyrolizę, a dzisiaj chciałam właśnie te szyby, bo są w stanie wręcz tragicznym, bo co się właśnie dowiedziałam, to ostatnio był jakiś wypadek z pizzą, która wpadła pomiędzy te szyby i podobno było jakieś ogromne lawirowanie, żeby ją wydobyć. No efekt jest taki, że szyby są po prostu katastrofa. Więc ja sobie je zaraz poodpinam i powsadzam do zmywarki. Także, ło, co mi tu wylazło? Takie coś mi tu wylazło. No proszę, proszę. Okej. Dobra. Pochowajmy sobie to. Zrobimy sobie zaraz jakieś herbatki. Później może jakieś cappuccino czy coś w ten deseń. Ale na razie trzeba się uwinąć z tym, co jest. O, alpaczki chodzą, bo już są takie momenty, gdzie gdzieś prześwituje coś, kawałek trawy i widzę, że już sobie wynajdują. Boże, jak ja się kręcę w kółko. Widział to kto kiedy? Bo ja tak nie bardzo. Mówię, mam tyle desek i to fajnych, ładnych, nowych, drewnianych, plastikowych, ale nie. Tak się człowiek na coś uprze. Widzicie, tutaj też stoi deska. No to sobie ją oparłam. W zasadzie to nawet chyba nie ja oparłam, ale jako ozdoba, a nie jako deskę do krojenia. Także powiem Wam, dobra, ja się muszę teraz chwilę skupić, wziąć za te szyby, a my widzimy się za chwilę. Odwiedziny. Chłopaki przyszły zobaczyć, co jest grane, co się dzieje i czego ta matku nie przychodzi. No to postanowiły się wybrać same. Oho, sprawdziły, już mogą sobie iść dalej.
Dobra, udało się rozmontować te szyby. Znaczy je się łatwo bardzo wyciąga, gorzej się je wkłada. I teraz pytanie tak. Tabletka na dno, bo ja nigdy nie wrzucam. Nabłyszczacza mogę dolać, bo wprawdzie mi jeszcze nie pokazuje, ale hej, dolejmy.
Wszędzie trafię, tylko nie tam, gdzie trzeba. Chyba jednak już by pokazało, że nie ma nabłyszczacza, bo dużo weszło. A do szyb nabłyszczacz się przyda. I powiem Wam szczerze, teraz nie wiem, na jaki program to ustawić, bo jeszcze w tej zmywarce tych szyb nie myłam i nie mam jakiegoś takiego obcykanego. Czekajcie, może na 70, tak jak gary, na 70, na 1/2 wsadu i z otwartymi to prawie 3 godziny będzie myło. Dobra, niech idzie. Czekajcie, to jest jeszcze jakaś funkcja nabłyszczania. A nie, Boże, widzicie, ja to jestem po prostu geniusz, jakich mało. To był guzik do czyszczenia zmywarki, także spoko loko. I teraz tak, została mi jedna szyba. Głupio, że to się tak nie blokuje. Ona jest ujumana jak skurczybyk, ale to już jest najmniejszy problem, bo do tej szyby możemy dotrzeć. Najgorzej jak jest piekarnik, który ma te właśnie przelotki, a jednak szyby nie są wyjmowane. To jest, wiecie co, do mycia tragedia. Bo tutaj, no zobaczcie, to jest po prostu 3 minuty. Ja wcześniej sobie zrobiłam pyrolizę, więc tutaj jeszcze są jakieś takie ślady, śladziki. Na razie tak zgruczę. Tylko kijowo, że tego nie można tak otworzyć i że to leży, tylko trzeba trzymać. No tak niestety jest w tym piekarniku. I tutaj nawet nie używam jakiegoś czegoś konkretnego do piekarnika, tylko normalny płyn do mycia kuchni. Cięższej artylerii użyję najwyżej później. Oj. Mówię, niewdzięczna robota, ale powiem Wam szczerze, że jak piekarnik ma pyrolizę, jak ma to wszystko demontowalne, to i tak, dziewczyny, jest pikuś. Naprawdę to wtedy i tak jest pikuś. Cała reszta to już robi się sama. Ja miałam właśnie przez długo, znaczy w zasadzie przez 10 lat to, sorry, że tak do Was tyłem, ale muszę tutaj, nie wiem w ogóle, czy będziecie dobrze słyszeć, bo ja to nagrywam teraz telefonem. Tak sobie wymyślałam, że spróbuję, jak telefon będzie zbierał. Mam nadzieję, że jest ok. Przez 10 lat tak lekko miałam Amikę, piekarnik, no i wiecie, 10 lat temu no, ta technologia była zgoła inna.
To pamiętam, jak go wymieniałam, to mówię, ja pierdzielę, on był już tak dojechany, tak zajechany, bo to wiadomo, no wszystko, co by się... Znaczy cała historia, wiecie, dziesięcioletnich przypaleń pizzy i on był po prostu do utrzymania w czystości straszny. Po prostu straszny. Jeszcze zobaczymy, jak mi się te szyby domyją, bo mogą się nie domyć jakoś tak mocno, ale wtedy zawsze mam skrobak do szyb i polecimy 3 sekundy i jakoś to będzie. Także dzisiaj <clears throat> takie buty. Zaraz zobaczymy, co mu tu jeszcze będzie brakowało. Jeszcze go tu na gotowo nie czyszczę, bo i tak go jeszcze uciapię i w ogóle, i w ogóle. Chociaż idąc tym torem myślenia. Hej, a co tu? Poczekajcie. Nie, dobra. Teraz powinno być ok. Tak. Chociaż idąc tym torem myślenia, to wiecie, w ogóle nie ma sensu cokolwiek, bo to wszystko i tak zaraz się... Łapanie! Ale mi się tu zaraz mikrofala odpali. Normalnie indyka upiecze. Jeszcze muszę pranie wyciągnąć. Także takie dzisiaj, wiecie, vlogmasowe czynności, które tak na dobrą sprawę też trzeba zrobić. No bo same się nie zrobią, nie? O, już mi się tu natrzepało. Do szuflady. Co za normalnie Rosja radziecka. Także dziewczyny, tak patrzę, że może ja bym sobie jeszcze, tylko muszę nie tą pianą, bo może bym sobie tu jeszcze przetarła, tak jak z wami stoję, to meble. Tak z grubsza tylko. Bardziej, o, a co tu jest? A coś się przyczepiło. No i ta ściereczka się do tego nie nadaje, bo tak coś nie współpracuje. Ale okej, też nie ma tragedii. Dobra, to ja sobie zaraz przelecę do końca. No i powiem wam, że klin do szyb nie bardzo sobie radzi z tłustymi paluchami, już to widzę. Prawda.
Znaczy, nie tak, że sobie w ogóle nie radzi, tylko się trzeba naszorować. A ten płyn, co ja mam właśnie do takich tych, do mebli w połysku. Czekajcie, bo mi kuchenka kupieje teraz. To wystarczy naprawdę psiknąć dwa razy, przetrzeć i tam nie ma nic. A płynem do szyb już tak, no niby się świecą, ale to takie, wiecie, świecą i nie świecą. Dobra. Słuchajcie, rozpoczęłam montaż girlandy jednej. I tak na razie jedno rozplątałam. Ale mam tu takiego pomocnika ze sobą, który mi cały czas tutaj kradnie. Jak nie naklejkę, to haczyk. Jak nie naklejkę, to haczyk. O, o, widzicie? O, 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 patrzcie, patrzcie. Patrzcie srokę. To jest po prostu jakaś makarena. I on sobie to zaraz zwali i będzie panna z mokrą głową. Jazda. A jak? A jak, kociczek? Julek, zostaw to, bo cię normalnie prąd zaraz. Wiecie co, z tym kotem to nie można robić nic. No co za normalnie. Odejdź, psik! Panie, kochany, chcesz pan w kły? Wszystkie trzy. Świąteczny kot. W ogon się zaplątało. Uciekaj, żeż mi, już mi tu naplątałeś. Normalnie taka współpraca to być nie będzie. Czekaj, niech ja tylko rękę sobie zrobię wolną. Chodź, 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 chodź. Patrzcie, jak to małpiszon. Wcale się nie boi. Uciekaj mi stąd. Normalnie małpiszonie jeden. No i co się patrzysz? Musieliśmy panie kocie aresztować. Proszę bardzo. Bo panie kocie tak się interesuje wszystkimi ozdóbkami i światełkami, że to jest po prostu niewyobrażalne. No mój gwiazdor świąteczny, co? Taki gwiazdor jest. Dobra, udało mi się zmontować taką ścianę na razie. Teraz się biorę za pościel. Jakoś to pomału zacznie. A nie, teraz najpierw idę na strych, bo muszę jeszcze ściągnąć inne girlandy. Ale powiem wam, że pierdzielenia z tym, chociaż ładnie to wygląda. Czekajcie, gdzie tu mam światło? Boże. Boże, Boże, Boże. Gdzie my tu mamy światło? To i tak nie jest to światło. Tak to jest, jak się ma 15 tysięcy świateł. Właśnie dostałam komunikat od Marysi, że szyby z piekarnika się umyły. Julian przejmuje vloga. Słuchajcie, on jest wszędzie, na każdym kroku. Wszędzie. Po prostu.
Robi ze mną porządki, a nie daj Boże coś zaszeleści, coś tam ten, to o, już czymś tam się bawi. Kocie, to nie to okno, to pierwsze piętro, tędy cię nie wypuszczę. Ci, ci, ci. Chodź, Juluś, szybko. Chodź, szybko. Boże, Boże. Czekaj, bo tak napierasz na tą kamerę, że to po prostu jest jakaś masakra. Chciałeś się z wszystkimi powitać? Taki jesteś świąteczny kot. Mhm, no dobrze. Dobrze, rozumiem. Aj, Boże, Boże. Widzicie dzwońca? Przed chwilą próbował tego kwiatka przeatakować. Normalnie muszę go iść zanieść na dół, bo nic nie mogę przy nim zrobić. Co chwilę muszę lecieć, bo już mam przed oczami takie widmo spadającego normalnie obrazu. W tym wypadku kwiatka na Julka. Boże, te koty to są... Tak niewiele im trzeba do zabawy. Byle papiórek, byle drucik. U mnie najbardziej lubią się bawić koty tym takim drucikiem od chleba, od woreczka od chleba. Jezu, jaka jest zabawa. No już pomijam jajka wielkanocne. Jajka są też najlepsze, czadowe, nie? Matka musi iść na strych, tylko boi się, że jak ty wbijesz na strych ze mną, to kto cię potem stamtąd zniesie, wiesz? Światło trochę kiepskie, ale to nic, bo właśnie jestem na strychu i próbuję, powiem wam szczerze, się dokopać do jakichś świątecznych dekoracji. Tak, tu mam jedno pudło, ale nie będę go teraz znosić. Tu mam girlandy na dół do pokoju. Tu mam te takie girlandy przy kominku. Tam mam jakieś habazie. I kurczę, w ogóle to ja tu muszę to poogarniać, bo ostatnio tu widzę, była jakaś akcja nieziemska. Nie wiedzieć z jakiego w ogóle tytułu, bo tu wszystko jest tak na rozwale. Znaczy ja wiem z jakiego tytułu, moje dzieci tu narządziły. Oczywiście jak była akcja sprzątania, to wiecie jak to działa wtedy. I chyba się znalazła noga od choinki. <laughs> Haha, widzę ją. Chociaż moja choinka to jest, wiecie, taka z metra cięta. Co roku sobie obiecuję, że ją wypierdzielę i kupię nową. No ale nie kupię, bo i takiej nie mam gdzie postawić. Znaczy w tym pokoju, w którym stoi choinka, bo wszędzie gdzie indziej, no to pewnie, żebym mogła ją postawić, ale z drugiej strony nie ma sensu, bo jak tam nikt nie siedzi, no to po co tam choinka, nie? Znaczy nikt nie siedzi, no nikt tam w większości nie spędza świąt. A to co to jest? Są buty?
To są też, a to są moje Salomony. Boże, skarbnica wszystkiego na tym strychu. Dzisiaj już mi się nie chce, chociaż wiecie co? Ja bym tu chętnie już trochę poukładała. Tu jest szopka przepiękna. Tu obok jest też równie piękna latarnia. Nie wiem, czy ją będzie widno. Za dużo jest, żeby ją tak pokazać, ale też jest przepiękna. Cała taka, czekajcie, żebym nie zrobiła dziury w suficie. I to też trzeba znieść na dół, ale to nie dzisiaj. To tak. Patrzcie, mówiłam, że Julek nie przyjdzie, to Tośka już tu jest. Tosia, a jak my stąd zejdziemy? Ja z tymi kotami dostanę kiedyś cholery. Najbardziej ciekawskie Tosiu, ci, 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 ci. Chodź, Tosiczka. Kici, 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 kici. No, po prostu. Julka zamknęłam na dole, a Tośki nie widziałam i o niej zapomniałam. No to przyleciała, proszę bardzo. I teraz jestem ciekawa, jak ona zejdzie po tej drabinie. Czyż ja to też jakieś głupoty w farmazonie, co? Kot po drzewie wchodzi i schodzi, a ja się o drabinę martwię. Znaczy o drabinę, o takie schody drabiniaste, bo mamy te, wiecie, takie schody otwierane. I powiem wam szczerze, że normalnie któregoś pięknego dnia to ja tu sama nie wiem, co ja tu mam na tym strychu, wiecie? Tyle to dobroci, że cześć moja dziewczynka, no cześć, przyszłaś zobaczyć, co tam matka, czy daje radę, nie potrzebuje pomocy. Czy wszystko dobrze jest, tak, wszystko dobrze jest, naprawdę. Wszystko jest super, wdechę. Wdechę, mówię ci. Idź zwiedzaj, bo zaraz schodzimy. Zaraz będziemy schodziły, jeszcze tu zobaczymy, co tu jest. Tu nie ma nic. Jeszcze w tamten kąt muszę zajrzeć, bo tam na pewno też są święta. Także do boju. O Jezu, no a ja słuchajcie, sobie dalej siedzę, a właściwie leżę. Przyszłam się na chwilę położyć. Leżę i czekam, aż moje jaśnie pani kocie zejdzie ze strychu. Jeszcze nie zeszła. I wcale widać nie ma zamiaru zejść, także tak. No, powiem wam, że to jest jakiś po prostu Armagedon. Zaraz będę musiała iść polować na kota.
Myślałam, że idzie, ale nie. Wiecie, jak u mnie zaczął padać deszcz? A autentycznie. Normalnie pada deszcz, słuchajcie. I to tak wali w te szyby okienne, że aż niewiarygodne. Uhuhu. No kocie, zlituj się nade mną. Ci, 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 ci. Tosia, kici, kici, kici. Zaraz niech jeszcze przyjdzie Matylda, to Tośka w życiu stamtąd nie zejdzie. Będę siedzieć i pilnować kotka. Jakby się kto pytał, co robi, pilnuję kota. A dziewczyny, czytam właśnie wasze komentarze z tymi sałatkami najróżniejszymi, z ciastami i tak dalej. I powiem wam, że na pewno coś od którejś odgapię, pożyczę sobie przepis, bo one wszystkie są pyszne. Znaczy wszystkie są pyszne. Jak się czyta, to to wszystko wygląda pysznie. Piszecie też właśnie o sałatkach śledziowych. No ja sałatek śledziowych akurat nie robię, bo u mnie nikt tego nie lubi. Więc nikt poza mną, bo ja oczywiście bardzo chętnie, no ale dla samej siebie nie robię, bo przecież to tak aż tam sobie zawsze jakiegoś śledzia zrobię tak delikatnie, ale u mnie właśnie ze śledziami to jest mały problem. Chociaż powiem Wam, dziś jakbym miała śledzie w domu, to bym chyba wciągła wiaderko. Taką mam w ogóle ochotę na coś kwaśnego, słonego. Jakoś tak w ogóle za mną chodzi. Także tak, słuchajcie, ja idę sobie teraz, słuchajcie i słuchajcie i słuchajcie. Przecież wy mnie słuchacie, nie? No. Idę kota spróbować ściągnąć i będę kończyła już tego vloga, bo muszę się przygotować na jutro do pracy. Mam nadzieję, że przeżyję ten dzień jakoś, no bo to już takie półtora tygodnia od czwartku zeszłego, to prawie 2 tygodnie. Powiem Wam szczerze, nie pozbieram się, jak wrócę. Nie pozbieram się. Ja mam nadzieję, że w pracy wszyscy są ogarnięci ogromnym duchem świąt i nie mają pomysłów na głupoty, żebym nie musiała nadrabiać nie wiadomo ile, bo powiem Wam <laughs> szczerze, że... Ale już dzisiaj się czuję dużo lepiej. Dalej jestem taka, wiecie, słaba i ten, ale mimo wszystko już lepiej, już sobie pranie poskładałam. Ogarnęłam ten piekarnik trochę, tutaj sobie zamontowałam te lampki, zaraz pójdę w kuchni, zrobię. I tak pomału, pomału jakoś to tak, zresztą jak mi tutaj napisała jedna z Was, kto jak nie my, nie? To tak właśnie jest.
Jakoś tak pomału, pomału, pomału i wszystko będzie ogarnięte. No najważniejsze, żeby te siły wracały, bo bez tych sił to w głowie dużo, a niestety tak niewiele. Uwierzcie mi, że zgubiłam kota. Myślałam, że jest na tym strychu. Obszukałam ją i nie wiem, czy ona mi w międzyczasie wyszła i gdzieś się zaszyła w innej części domu. Nie mam zielonego pojęcia, ale za to zniosłam już będąc któryś raz tam, tak za każdym razem biorę coś. To jest, wiecie co, domek. On jest przepiękny, on pięknie świeci. Ojej, nawet świecą baterie, patrzcie, z zeszłego roku. I on był w ogóle za jakieś grosze, ja nie pamiętam, czy on był z Iska, czy skąd. Czy z Biedronki, może z Pepco, nie wiem. Tu nawet nie ten, nawet nie ma skąd. I mój przepiękny świecznik, takiego grubaska reniferka. Zaraz go sobie tutaj od razu dam na stół. Tu mam kumpla renifera, też jest... A ja mam dziś jeszcze takiego dużego, takiego wielkiego. O, proszę, proszę. I te gwiazdki, one były chyba z Pepco i one też, nawet też coś delikatnie świecą. Też przepięknie. I one są na te właśnie takie durne baterie, co ja ich teraz mam dużo, bo mówiłam Wam kiedyś, że moje małżeństwo nakupiło tych baterii z tego względu, że szukało jednej i tak brał za każdym razem po komplecie. Ja pierdzielę, tutaj też wszystko gotowe, święta można zaczynać, wszystko świeci, a ja się tu przejmuję, nie wiem w ogóle czym, słuchajcie, bez sensu. Także to biorę do kartonu. A tu jeszcze mam mój świecznik adwentowy na świeczki. On trochę przykurzony, trzeba go przetrzeć, ale też bardzo go lubię, mam go już też bardzo dawno i też go zabieram ze sobą. No i co, moi drodzy? Także ja oczywiście w dniu dzisiejszym razem z moimi potworkami, figurkami żegnamy się z Wami bardzo, ale to bardzo serdecznie. Zapraszamy Was na jutro. Mam nadzieję, że jutro będzie jeszcze lepszy dzień jak dzisiaj. O, że jutro będzie jeszcze lepszy dzień jak dzisiaj, że to wszystko się jakoś uda fajnie poskładać, uda się wszystko uda się szybko wrócić do zdrowia, bo już właśnie dzisiaj mówię, już czuję, że jest tak naprawdę dużo, dużo fajniej, więc mam nadzieję, że jutro będzie tylko lepiej. Zapraszam Was na jutro. Proszę o kciuka w górę, w dół, jest to bez różnicy. I dziękuję Wam pięknie, że jesteście. Jak zawsze, cześć, trzymajcie się, pa.